Anna Pałamar z teamu Radia Szczecin, zapraszam. Sąsiadka dokarmia w mieszkaniu dzikie szczury, skarżą się mieszkańcy Bliźniaka przy Alei Wojska Polskiego. Koszmar lokatorów trwa od 2 lat. W tym czasie sanepid kilkukrotnie odwiedzał budynek, ale szczurów nie znalazł. Dopiero ostatnia kontrola wykazała, że problem faktycznie jest. Decyzja o deratyzacji ma zapaść jeszcze dzisiaj. Od 1 kwietnia kobiety w ciąży i seniorzy powyżej 65 roku życia będą mogli skorzystać z bezpłatnych szczepień przeciwko RSV. Wirus jest szczególnie niebezpieczny dla noworodków i seniorów. Od początku roku w Zachodniopomorskim odnotowano 2300 zakażeń, z czego prawie połowa dotyczy małych dzieci. Aby na wielkanocnym stole było co postawić, trzeba o to zadbać wcześniej. Sprzedawcy z targowiska miejskiego w Świnoujściu otwierają zapisy na świąteczne produkty. Jak mówią, największym zainteresowaniem cieszy się biała kiełbasa, wędliny i ciasta. Więcej w magazynie Tematy i Muzyka po godzinie 17. Do zobaczenia.